Dzień dobry. Witamy wszystkich sympatyków naszego szkolnego projektu Czwórka Czyta Czytelnicze Duety w nowym, noworocznym nagraniu. A my dzisiaj tak właściwie nie w duecie, tylko w tercecie, chociaż ten tercet taki do duetu bardzo zbliżony. A to wszystko za sprawą moich dzisiejszych gości, Aleksa i Maksa Zawistowskich, uczniów klasy 5C, no, którzy są bliźniakami, co wszyscy już możecie Państwo zobaczyć sami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zarówno Aleks, jak i Max są bardzo dobrymi uczniami, a jeszcze lepszymi są sportowcami i właściwie wszystkie dziedziny sportu są im bliskie i we wszystkich odnoszą sukcesy i w piłce nożnej, i w lekkiej atletyce, i teraz chyba w siatkówce, i w tenisie stołowym. Na szczęście dla nas, dla tego projektu i dla ich pani polonistki czytają też książki, bo my w tym projekcie rozmawiamy o książkach. Książka, którą mamy dzisiaj Państwu do zaprezentowania, pochodzi z naszych prywatnych półek. Tak się złożyło, że i ja, i chłopcy mają tę książkę na własność, a jest to książka współczesnej pisarki pani Marty Kisiel pod tytułem Małe Licho i anioł z kamienia. Chłopcy, czy pamiętacie, jak to się stało, że i wy, i ja mamy tę książkę na własność?
Na początku mieliśmy ją w domach. Kupiliśmy sobie w bibliotece.
Nie, nie w bibliotece ją kupiliśmy, tylko w księgarni.
W księgarni.
Ale czy pamiętacie, kiedy to było i jak to się stało, że my je sobie kupiliśmy, te książki?
W trzeciej klasie pamiętam.
W trzeciej klasie to było. Chłopcy byli moimi wychowankami, chodzili do mojej klasy i w pewnym momencie, w ogóle bardzo dużo czytaliśmy z tamtą klasą. Nie dość, że opracowaliśmy wszystkie wskazane lektury, to jeszcze dodatkowo czytaliśmy dużo innych książek i rozmawialiśmy o nich na lekcjach w szkole. I w pewnym momencie zostały ogłoszone wyniki konkursu na najlepszą książkę roku chyba 2019. I wtedy z rodzicami i z uczniami tej klasy pomyśleliśmy, że to by było bardzo ciekawe przeczytać książkę, która została wybrana najlepszą książką tego roku. I w ten sposób właśnie i ja, i chłopcy kupili, i wszyscy uczniowie naszej klasy kupili sobie tę książkę do domu. Wtedy przeczytaliście ją pierwszy raz, teraz czytaliście ją drugi raz, czyli mamy taki rereading. Ja też przeczytałam teraz ją drugi raz. Czy teraz odkryliście w niej coś nowego? Czy to nie było nudne czytać drugi raz tą samą książkę? Czy Czy to lubicie i czy tak Wam się zdarza?
Czy to się zdarza tak drugi raz, to już lepiej, bo już lepiej czytamy i lepiej tą książkę rozumiemy.
Mhm. Czyli mniej się skupiacie na technice czytania, a bardziej na jej treści. I czy odkryliście w tej książce teraz coś, co Was zafascynowało, co Wam się spodobało, czego być może nie zauważyliście za pierwszym razem? Było coś takiego? Czytało się przyjemnie?
Tak, łatwiej się czytało, bo teraz już jesteśmy starsi, lepiej czytamy i lepiej rozumiemy książkę.
I inaczej się zapatrujemy na pewne problemy.
Tak.
No dobrze, to czas bliżej się tej książce przyjrzeć. W tytule dwóch bohaterów, Małe Licho i Anioł z kamienia. Wydaje się, że bohaterowie dosyć rozbieżni. I czy tak jest w rzeczywistości?
W sumie chyba tak.
Są rozbieżni? Kim jest Małe Licho?
To jest anioł. Anioł Bożka.
A Anioł z kamienia?
Anioł z kamienia, no to też anioł.
Też? Też anioł.
Jest anioł.
Czyli obie postaci to aniołowie, ale już sama ich nazwa, ich imiona wskazują, że są to zupełnie różne anioły. Czy anioły mogą być złe?
Mogą, bo zależy jakie.
No zależy, bo mówi się, że w sumie to nie.
Znaczy w sumie to nie.
Mówi się nam na lekcjach religii, że diabły to są takie złe anioły, które odwróciły się od Boga.
Zły anioł.
Natomiast tutaj jak gdyby to małe licho wskazuje, że temu aniołowi bliżej jest do tych ciemnych stron mocy. Czy tak jest istotnie? Czy małe licho jest złym aniołem?
Nie, to jest bardzo dobry anioł. Bardzo dobry i taki miły, strasznie, taki pobożny.
A jaką on ma funkcję? Kim on jest?
Stróżem.
Aniołem
Stróżem Bożka.
Aniołem.
stróżem.
A anioł z kamienia.
Anioł z kamienia to jest taki wredny anioł, który...
No i tutaj, no właśnie, z tym wrednym. Zaraz do tego wrócimy. Tak naprawdę to ani ten anioł, ani ten anioł nie są głównymi bohaterami tej książki. A kto jest?
Boże.
Bożek.
O, Bożek, to już w ogóle blisko Boga. Czy tak jest w rzeczywistości?
Tak.
Nie. Kto to jest Bożek?
To jest mały chłopiec.
Chłopiec. Jest to mały chłopiec, ale ma w sobie coś nietypowego, czego ani Aleks, ani Max, ani inni chłopcy w tej szkole nie mają, ale nie będziemy tego zdradzać, bo zdradzilibyśmy za dużo tajemnic tej historii. Natomiast rzeczywiście chłopiec jest głównym bohaterem, ale mieszka w bardzo nietypowym domu. W domu, w którym jest mnóstwo mieszkańców, ale nie ma jednego domownika.
Kogo tam nie ma? Nie ma kogoś, kto w waszym domu jest.
Nie ma tam na przykład
Taty.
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 Tam nie ma taty. Bożek ma tatę czy nie ma?
Znaczy ma
Ma i nie zdradzajmy za dużo. Ma, ale nie mieszka na co dzień ze swoim synem i ze swoją żoną, z mamą Bożka. Natomiast w tym domu mieszka mnóstwo postaci, jak już powiedzieliśmy. Kto? Kto tam mieszka w tym domu?
pełno duchów i potworów.
Mhm. Strasznych?
No, strasznych.
Strasznie.
Strasznych? Oni się go boją? Bożek się go boi?
Nie, nie, nie.
Znaczy nie, bo Bożek też się nie boi, bo oni są wszyscy rodziną, no i się nawzajem nie boją.
I ich zdaniem to jest po prostu normalne.
O właśnie, czyli oni wszyscy mają bardzo pozytywne cechy. Ci aniołowie też z nimi mieszkają w tym domu. To jest takie dosyć nietypowe, ponieważ nikt z nas nie widzi swojego anioła stróża, ani w ogóle żadnych innych aniołów. Natomiast małe licho, dlatego jest małe, że jest małym aniołkiem, bo jego podopieczny, Bożek, jest małym chłopcem. I w tej książce jest to tak pokazane, jakby anioł stróż dorastał razem ze swoim podopiecznym, w tym wypadku małym chłopcem. Natomiast anioł z kamienia jest dorosłym aniołem. Aniołem stróżem innego domownika. Jest bardzo dostojny, jest bardzo majestatyczny, poważny. U niego nie ma niczego pośredniego. Wszystko jest albo białe, albo czarne. Jest tak piękny, że bije od niego światłość i blask. Właściwie nie można się nim zachwycić. A jednak tu na początku jeden z moich rozmówców powiedział, że jest postacią trudną właśnie ze względu na tą swoją, ten swój styl, Tak, postrzegania świata, że jest albo takie, albo takie, że nie ma niczego pośredniego.
Wybredność.
Kiedy to wszystko się dzieje?
W święta i ferie.
Czyli jest to bardzo dobry czas, kiedy my mówimy o tej książce, bo wszystko zaczyna się przed świętami Bożego Narodzenia, a kończy się po feriach zimowych. My już jesteśmy po świętach, ale przed feriami, więc książka na zimowe popołudnia i zimowe wieczory, zwłaszcza na ferie, jak najbardziej wskazana. Co się zdarzyło takiego, co w pewnym momencie zmieniło życie głównego bohatera, czyli Bożka, zmieniło też życie tych obu postaci i nadało jak gdyby fabułę całej tej historii. Historia zaczęła się toczyć. Co się wydarzyło?
No to najpierw w święta przygotowała się cała rodzina na Wigilię.
I tuż po świętach, właśnie po Nowym Roku, coś się stało.
Cała rodzina
No i cała większość rodziny miała takie, ospę miała. No i Bożek z Satkielem musieli wyjechać do swojej ciotki Ody.
Mhm. Dlaczego?
No, żeby nie zachorowali.
Mhm.
mama kazała, mama ten podwiozła ich tam.
Tak, mama zadecydowała o przeprowadzce czasowej swojego syna, Bożka, pod opieką Satkiela do cioci Ody, żeby po prostu oni obaj też się nie zarazili tą ospą, bo wszyscy pozostali już byli chorzy. Bożek się ucieszył.
Właśnie nie.
Nie, w ogóle.
Ciągle był obrażony i taki, no miał złe nastawienie.
Dlaczego?
No bo w ogóle tej ciotki w ogóle nie znał.
Mhm.
A Satkiel go zdenerwował,
Bo nieładnie się zachował.
bo się nieładnie zachował, jak mu dał prezent.
Mhm. No właśnie.
I jeszcze Bożek był po prostu zdenerwowany i nie wiedział, co tam robić przy sferie w lesie, co robić.
W obcym domu.
Bo będzie.
No właśnie, ta książka jest bardzo nieoczywista. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że dobro jest po tej stronie, zło jest po tej stronie, a historie i bohaterowie opisani w tej książce ciągle nas zaskakują i ciągle każą nam walczyć z naszymi stereotypami. To jest dosyć ciekawe i dosyć przejmujące. No dobrze, Bożek ostatecznie wyjeżdża, poznaje nowe postaci, no i tam się dzieje. Gdybyśmy mieli określić, jaki to jest rodzaj książki, to byśmy powiedzieli, że co to jest.
Fantastyka.
Na pewno jest fantastyka i pani Marta Kisiel jest znana właśnie z pisania książek fantasy. Ja bym powiedziała, że chwilami tutaj blisko do horroru, a nawet do kryminału. Wszystko w dawce, w porcji i w takiej formie odpowiedniej dla takich czytelników jak Max i Alex. Przyjemnie się czyta, trzyma w napięciu, jest ciekawa, polecamy ją.
Prawie w ogóle, prawie ten, ciągle trzymam w
Tak.
Czy
napięciu. Nie można się oderwać.
nie można się oderwać?
Jest bardzo wciągająca, dlatego, bo ciągle coś tam się dzieje, ciągle jest jakaś akcja, ciągle coś się właśnie wydarza.
No to jeżeli sportowcy, bardzo dobrzy, bardzo utytułowani sportowcy naszej szkoły mówią, że to jest książka jak najbardziej do czytania, świetna, to myślę, że już lepszej rekomendacji nie potrzeba. Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy bohaterach. Bohaterów jest mnóstwo. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio czytałam książkę, w której aż tyle postaci się pojawiło. Macie swoich ulubionych?
Tak, według mnie to był Bazyl. Bazyl miał bardzo śmieszny język, był bardzo śmieszną postacią, przyjacielską, miłą.
Mhm. I trochę taką nietypową, bo Bazyl to i koza, a tak
Osioł. Znaczy, koza, no. A tak naprawdę to była ciotka Ola. Znaczy,
naprawdę Bazylowi bardzo blisko do jakiego świata?
Aniołów czy demonów?
Aniołów.
Nie, moim zdaniem demonów.
Moim zdaniem
No to dobrze.
demon aniołów.
Bracia mają różne zdanie na ten temat, to zostawimy tę zagadkę nierozwiązaną. A twój ulubiony bohater?
Mój to jest Bożek, bo to był główny bohater i on miał bardzo wspaniałe i takie fajne do czytania przygody.
Ja też bardzo lubię Bazyla. Ja po prostu zaśmiewałam się do łez z tego, jak Bazyl mówi. Tutaj mój partner też o tym powiedział, że jego język jest po prostu przezabawny. Bazyl ma bardzo poważną wadę wymowy, ale mnie, logopedce, bardzo trudno jest sklasyfikować ten rodzaj wady. Jeszcze się z czymś takim nie spotkałam. Łzy płyną same ze śmiechu. Książka nas rozbawi, książka nas wciągnie, zafascynuje. W związku z tym wypada nam już teraz tylko podziękować wydawnictwu. Cóż to za wydawnictwo wydało tę książkę, nie pamiętam. Wydawnictwo, ojej, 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 wydawnictwo Wilga. Ja chciałam tylko powiedzieć, że to nie jest jedyna pozycja z tej serii. To jest druga książka z cyklu o przygodach Bożka i jego niezwykłych towarzyszy, członków rodziny, przyjaciół. Ale to akurat ta książka została wybrana najlepszą książką roku. Natomiast od tamtego czasu pani Marta Kisiel napisała już kolejne tomy tej historii. Nie wiem, czy są w naszej szkolnej bibliotece, ale w bibliotece miejskiej są. Myślę, że to też jest dobry pomysł na kupienie sobie fajnej książki na ferie, bo ferie to dużo czasu na czytanie czegoś przyjemnego. To jeszcze raz zachęcamy
Tak, i to bardzo.
Bardzo.
i niech nowy rok przyniesie jak najwięcej takich ciekawych pozycji do czytania. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego do czytania.